Państwa na drugiej części konferencji. Najpierw informacja odnośnie publiczności. Dzisiejsze spotkanie przy Kałuży oglądało dokładnie 7522 widzów. Z nami trener Pasieka. Proszę, trenerze, o podsumowanie tego dzisiejszego spotkania z Polonią.
Muszę trochę odetchnąć. Witam Państwa serdecznie. Myślę, że widzieliśmy emocjonujące spotkanie. Dużo, dużo walki, po tym jak było dużo fauli, żółtych kartek. Na pewno myślę, że tutaj nasza drużyna zaangażowała się w 100%. Zabrakło nam gdzieś tam pod koniec jeszcze jakiejś takiej wykończenia, jakiejś takiej dobrej kontry i dobrej akcji. Fakt, że drużyna Polonii dzisiaj też nie chciała za bardzo się otworzyć i szukała też zwycięstwa w przeprowadzaniu konter. Te bramki dzisiaj nie padły. Pewnie my chcieliśmy zrobić wszystko, żeby ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. 0-0. Pewnie jakiś taki połowiczny sukces. Czy on coś nam daje? Pewnie gdzieś dopiero z przebiegu całego sezonu będziemy mogli powiedzieć. Fakt jest jeden, że na pewno przerwaliśmy tą pasę tych meczów tutaj przegranych na tym boisku i zrobiliśmy ten pierwszy punkt. Ja myślę, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu była bardzo dobra, druga trochę gorsza, ale myślę, że w podświadomości zawodników tkwiło taka i ta właśnie obawa, żeby nie przegrać następnego spotkania, szóstego w kolejności i żeby zrobić ten pierwszy krok, żeby w następnych kolejkach zdobywać punkty. I tutaj jestem z zaangażowania w tą grę mojej drużyny zadowolony. Mówię, brakło nam wykończenia tej jednej jakiejś takiej akcji, trochę większego spokoju. Może też i nawet jakiegoś stałego fragmentu gry, który by zdecydował o tym, żebyśmy wyszli na prowadzenie. Ale ogólnie myślę, że było to ok. Mimo tego, że nie zdobyliśmy całej puli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie trenerze. Proszę o pytania i tradycyjnie imię, nazwisko, redakcja.
Może Karol Migał, Kicks TV. Panie, mówi pan, że to było emocjonujące spotkanie, a piłkarsko się ten mecz panu podobał?
Nie wiedzieliśmy, że nie będzie to na pewno jakieś wielkie tutaj spotkanie, bo jak tylko zobaczyłem skład, w jakim drużyna Polonii tutaj się zaprezentowała, gdzie Szultes jeszcze praktycznie w tym sezonie w ataku nie grał, gdzie dwaj potencjalni napastnicy Kani i Sikorski siedzieli na ławce. Wiedziałem, że nie będzie nam łatwo, że Polonia się po prostu nie otworzy i dlatego trudno było. Był to bardziej mecz walki, ale myślę, że kibice, patrząc po reakcji, w jakimś sensie pomagali drużynie i też chyba odnieśli wrażenie, że drużyna dała z siebie, że dwie drużyny dały z siebie dzisiaj po prostu wszystko.
Stanisław Malec, Terazpasy.pl. Panie trenerze, mówi pan tu, że Polonia się nie otworzyła, Cracovia się otworzyła według pana. Boczni obrońcy Puzigacza, Struna, no, na palcach jednej ręki można policzyć, ile razy przekroczyli.
Pierwszy i strona. To się zgadza, bo powiem...
To takie założenia były, czy po prostu?
Nie, powiem tak, że po prostu do Puzigacza wiemy, że Bojan jest zawodnikiem, który gra tylko właściwie w defensywie, jego akcje w ofensywie. Nie jest to zawodnik, który potrafi, szczególnie w meczach tutaj u siebie, gdzie trzeba stworzyć przewagę, idzie chętnie, chętnie do przodu. Ja od niego tego nie wymagam. Wymagam od niego zabezpieczenia najpierw tej strony. Wymagałbym więcej od pomocników, gdzie uważam, że w drugiej połówce, gdy wszedł Wiśniakow, powinien z siebie dać o wiele, o wiele więcej. I patrząc na Strunę, tutaj jest to też chłopak, który niesamowicie się starał, a może jeszcze wracając do Bojana, już w trzeciej minucie dostał żółtą kartkę i tutaj też musiał na pewno uważać, musiał być, grając praktycznie następne 90 minut z doliczonym czasem, nawet i więcej. Z tym obciążeniem żółtej kartki wiemy o tym, że często też fauluje. Na szczęście dojechał do końca, że nie musieliśmy nic zmieniać. Wiemy, że mamy bardziej ofensywnych dwóch bocznych obrońców. To jest Seward i to jest Krzysiek Nykiel. Niestety z różnych względów nie mogą oni w tej chwili brać udziału w meczach, bo Krzysiek nie grał za żółte kartki, a Seward jeszcze jest w trakcie rehabilitacji i odbudowania się po kontuzji. Czyli mamy alternatywy. Dzisiaj grali ci zawodnicy, których po prostu mamy. I może rzeczywiście było trochę mało wsparcia z ich strony, jeżeli chodzi o pomocników, ale pomocnicy też, myślę, że i Aleks Suworow, i Wiśniakow tu no oczekuję, to są jednak reprezentanci, oczekuję od nich jednak trochę więcej.
Proszę, Marku.
Marek Bilarski z Przeglądu Sportowego. Panie trenerze, czy nie niepokoi pana fakt, że Cracovia, rzucając jakby wszystkie swoje siły ofensywne i wszystkich najlepszych swoich piłkarzy do gry, no bo dzisiaj był Suworow, prawda, Wiśniakow z Van der Biezenem weszli z ławki, Cracovia nie strzela w takim meczu gola. Co w takim razie, no bo nie widać już za bardzo ruchu i czy pan ma jakiś pomysł na to, żeby w ramach tych piłkarzy coś zmienić?
No
Prostopadłych piłek też nie ma do napastników.
tak, pracujemy nad tym, żeby tą grę, tą ofensywną polepszyć. Też liczę na indywidualne akcje każdego z nich, bo to są zawodnicy na pewno o dobrej jakości. Tak samo Saidi, też tutaj liczyłbym po prostu trochę więcej. Jednak myślę, że w jakimś sensie To, co ostatnio też rozmawiamy na temat tego, że ten stadion gdzieś nas tutaj trochę blokował. Ci zawodnicy jednak mają też w podświadomości to, że tych kilka przegranych meczy i tutaj ja zresztą zmuszam ich do tego, żeby w tej strefie, szczególnie 1/3 przed tej strefie atakującej, trochę więcej ryzyka podjęli, spróbowali trochę więcej takich akcji, bym powiedział, indywidualnych i strzałów na bramkę, bo tego też trochę mało było. No i podparcia też jednego z defensywnych pomocników i przesunięcia kompletnej drużyny też bardziej do przodu. Ale my wiemy jedno, rozmawialiśmy jeszcze też niedawno na tym, że obrona nie funkcjonuje, że trzeba coś z tym zrobić i na pewne rzeczy trzeba też po prostu się skupić. Zaczęliśmy od tego, że dzisiaj jest tak, że to już jest drugi nasz mecz, że nie tracimy bramki, że ci dwaj środkowi obrońcy, bo i Kosanowicz, i Hosek, myślę, że coraz lepiej sobie radzą i coraz lepiej się rozumieją i tą podstawę, podobnie jak Wojtek w bramce dzisiaj i jednak tutaj jest ważne, że jednak w tyłach to coraz lepiej nam funkcjonuje. Przody, liczę na tych zawodników, liczę na nich cały czas, bo i Kun jest to zawodnik nietuzinkowy, który na pewno nam pomoże i jeżeli tylko się odblokuje, na pewno będzie strzelał swoje bramki, podobnie jak inni wszyscy ci zawodnicy, którzy są w ofensywie, ale tak jak powiedziałem, to muszą chcieć i robić to wszyscy, bo chcą na pewno, tylko robić to wszyscy. I też ćwiczymy stałe fragmenty gry, bo wiemy doskonale, że one też decydują często o tym, że strzela się bramki. To pokazała już liga nieraz. Ja bym sobie życzył trochę więcej takiej, bym powiedział, w tej strefie szczególnie ofensywnej, trochę więcej takiego cwaniactwa, więcej takich momentów, takiej kultury piłkarskiej, że driblingiem, niekonwencjonalnym zagraniem oszukać przeciwnika. Fakt, że jednak ta defensywa Polonii to też nie są byle jacy zawodnicy, trzeba też to podkreślić i nie było nam na pewno łatwiej. Może rzeczywiście łatwiej jest nam na wyjeździe, gdzie jest trochę więcej miejsca.
Stanowski, Dziennik Polski. Trenerze, tak delikatnie mówiąc, dlaczego Saidi był dzisiaj taki, zwłaszcza w drugiej połowie, rozkojarzony na boisku? Jak pan myśli, skąd się taka jego wzięła gra?
Oj, no nie wiem, ja tak nie miałem takiego wrażenia, że był rozkojarzony.
No nie, to ja tak powiedziałem delikatnie, no grał, no niedokładnie grał, powiedzmy.
Ja miałem tak
O, no, nie, no nic, no nie przypominam sobie jednego zagrania Saidiego, a ten strzał 15 metrów nad bramką, no to taki był jakimś ukoronowaniem jego gry.
nonszalancko, chciał pan powiedzieć może. Łagodnie. Znaczy najlepsza jego akcja była wtedy, kiedy sędzia zagwizdał mu faul przeciwko Sadlokowi. Nie wiem dlaczego, bo był przed Sadlokiem i nie wiem, jak w tym momencie może zagwizdać faul przeciwko akurat Saidiemu. Wchodził w pole karne, mógł na pewno tą sytuację całkiem inaczej wykończyć. No, na pewno się starał, na pewno robił wszystko, żeby pomóc drużynie.
Wiedzą wszyscy już też, że jednak trzeba tak na tego Saidiego uważać. No dzisiaj grał przeciwko Trałce i Jodłowcowi, to nie są byle jacy defensywni pomocnicy w polskiej lidze i już też widzę, że się powoli nastawiają na nas, <laughs> bo i tak było podobnie w Bielsku. Także musimy coś z tym zrobić i myślę, że jeżeli Saidi weźmie na siebie ciężar tych dwóch zawodników na siebie, to nie ma nic przeciwko temu, żeby inni wykorzystali miejsce, które się stworzy.
Panie trenerze, pan musi oczekiwać, że taką taktykę, bo już ja obserwuję, jak Polonia, będą większość drużyn stosowała 5 pomocników w strefie środkowej, bo Cracovia troszkę inaczej ma tych ustawionych pomocników i widzę, że tu od kilku meczy jest taka przewaga rywali w strefie środkowej.
Tak zagęszczają. To jest tak się ogólnie, jest to taka tendencja w wypadku, gdzie się gra przeciwko drużynie, która jest na ostatnim miejscu w tabeli, żeby po prostu naiwnie ich sprowokować do tego, żeby zapędzili się, żebyśmy my się zapędzili do przodu, a później spróbować skontrować i wtedy wiadomo, przy stanie, gdy się strzeli bramki, przy stanie 1-0 jest niesłychanie wtedy trudno, bo jest jakaś presja, jest jakaś też taka sytuacja, która w tym momencie też nie pomaga i tutaj no, musimy być na to przygotowani, że tu będą drużyny przyjeżdżały, które będą grały tak, jak pan powiedział, jak Polonia, ale ja, tak jak mówię, mamy wysokich zawodników i myślę, że tutaj te stałe fragmenty gry powinny być jeszcze lepiej rozegrane, bo Alex ma bardzo ładne rozegranie z rzutu rożnego. Tutaj musimy nad tym pracować, żeby uzyskać przewagę poprzez właśnie to, żeby któryś z tych stałych fragmentów gry wykorzystać.
Trenerze, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale chyba odpadają panu za żółte kartki Sławomir Szeliga, Arkadiusz Radomski i Andrzej Niedzielan.
Trzech.
To dość duży problem.
Tak.
A Saidi nie dostał kartki?
Dostał, ale nie trzecią. Zdaje się.
Czwartą.
Nie czwartą chyba. Wiem, że trzech.
Saidi dostał? Saidi nie dostał.
Nie, no właśnie.
Gosiński dostał po meczu, tak.
Tak.
Nie, Saidi jakby dostał, to czwarta.
Zgadza się, trzech zawodników. Trzech zawodników jest za kartki zawieszonych. Oczywiście nie jest to szczęśliwy zbieg okoliczności, ze względu, że tak jak teraz było ze Krzyśkiem Nykielem, że był jako ten jedyny, to wiadomo, kiedyś te kartki musiały nastąpić. Wiemy, że taka sytuacja nie tylko dotyczy nas, ale dotyczy również przeciwnika. Ja teraz mam przynajmniej możliwość albo zobaczenia innych zawodników, tych, którzy pukają do pierwszej jedenastki i na pewno wystawimy skład na mecz w Łodzi z Widzewem, zawodników, którzy pokażą, że potrafią na tej pozycji grać. Jak to będzie osobowo, panowie i panie, jest to na dzień dzisiejszy za wcześnie, jesteśmy parę minut po meczu i nie chciałbym się w to się zagłębiać. Mamy czas na to, żeby jakąś drużynę tutaj wystawić i zobaczymy, czy ta drużyna radzi sobie bez Arka Radomskiego, czy radzi sobie bez Szeligi. Mamy Boliewicza na tą pozycję, mamy Mateusza Barczaka również na tej pozycji gra, także z przodu Van der Biesen.
Mamy jeszcze Rok Strauss, który potrafi też zagrać. Ja się tym nie przejmuję, naprawdę, bo kiedyś takie rzeczy się zdarzają, to jest całkiem normalna rzecz. Mówię, tylko nie taki dziwny zbieg okoliczności, że trzech zawodników naraz chcieli widocznie grać koniecznie z Wisłą.
No właśnie.
<laughs>
Panie trenerze, chciałem się zapytać, po miesiącu pracy, no, przypuszczam, że trudno go nazwać miodowym, ale jaki by pan go określił, ten pierwszy miesiąc pracy w Krakowie?
No, był miodowy, jakby było 12 punktów, prawda? To byśmy mogli powiedzieć, że byliśmy na Malediwach i fajnie spędziliśmy czas i zdobyliśmy nasze punkty i mieliśmy super, super czas. Nie ulega wątpliwości, że piłka to nie jest koncert życzeń, gdzie zamówimy sobie piosenkę dla babci czy dla ciotki i będziemy mogli sobie jej posłuchać. Piłka nożna to jest ciężka praca. My w tą naszą pracę wkładamy maksimum naszego wysiłku. To wiem. Myślę, że drużyna prezentuje się chyba trochę lepiej. Ja już też wszystkich znam, już też czuję się tutaj o wiele swobodniej. Również z Państwem się na tyle już, myślę, poznaliśmy, że mamy parę punktów za mało, to doskonale sobie zdaję z tego sprawę. Pewnie każdy z nas chciałby mieć, byśmy chcieli, żeby tych punktów było więcej, ale jest na pewno przed nami trudna droga, gdzie też będziemy musieli pewnie o nie jeden kamień się potykać, ale myślę, że jednej rzeczy na pewno nikt nie będzie nam mógł zarzucić, że nie chcemy, że się poddajemy. I to jest to motto, które przyświeca mi, również jako trenerowi. Ja z siebie daję też wszystko, nawet też jak spojrzałem na powtórkę tej sytuacji, gdzie Bojan strzelił bramkę, też nie myślałem, że jestem taki szybki i potrafię tak szybko biegać.
Czy są jeszcze jakieś pytania, Marku?
Jeszcze chciałem o jedną rzecz zapytać, bo jak pan był pracował w Arce, dostał pan taką etykietę trenera specjalistę od gry defensywnej. Rzeczywiście wydaje się, że to jakby się udało zatrzymać w Cracovii tą tendencję do tracenia takich no, niezrozumiałych bramek.
No dużo tego było już. Pamiętam mecz z Lechem nawet tutaj, ten sprzed 3 tygodni, czy przed 2 to było, gdzie straciliśmy właściwie frajerskie, naprawdę frajerskie bramkę.
Tak.
Fakt, że grał w tej akurat w Lechu zawodnik nietuzinkowy, bo to Rudnevs wiemy, jaką ma po prostu jakość.
Ale w czym rzecz? Bo Cracovia, żeby się utrzymać, no nie będzie mogła się utrzymać remisami. To im wystarczy.
No nie ma szans.
I ja pamiętam, jak w tamtym roku przychodził trener Szatałow w podobnym okresie roku, to on tam wyznaczył pewną liczbę punktów, mówił, ile tam chciałby zdobyć i tak dalej, i tak dalej.
Bardzo ciężko.
Czy pan ma już jakiś konkretny plan na te ostatnie bodajże 6 meczów punktowych?
Nie. Wie pan, dla mnie następny mecz.
Przypuszczam, że pan ma, ale nie chce pan powiedzieć.
Nie. Wie pan co, jak pan mnie lepiej pozna, to pan zobaczy, że nie jestem kimś takim, który liczy do przodu. Dla mnie teraz najważniejszy mecz to jest mecz z Widzewem Łódź i wiem, że w tym meczu są do zdobycia 3 punkty. I to o te punkty będziemy w Łodzi walczyli. Wiemy, że gramy z przeciwnikiem, który przegrał w niedzielę z Legią, gra w środę ponownie mecz pucharowy z tą, też w Warszawie, z tym samym przeciwnikiem. I tutaj my musimy się szybko zregenerować. My musimy uzupełnić te ubytki, które dzisiaj nam, bym powiedział, które wypadły. I zaprezentujemy zespół, który na pewno jest w stanie przywieźć z Łodzi też 3 punkty, bo taka jest polska liga i może się okazać, że jednak kwestia tego, że na wyjazdach może będzie nam się trochę lepiej grało, bo będzie może trochę więcej miejsca, bo przeciwnik się odkryje, ale liczę na każdy punkt i dlatego określenie czegoś takiego, ile punktów jest potrzebne, ile punktów my zdobędziemy wszyscy tutaj razem, nie powiem panu, ponieważ, <clears throat> tak jak mówię, najbliższy mecz jest ten zawsze tym meczem najważniejszym i w nim są te 3 punkty zawsze do zdobycia i o nie walczymy.
Ale nie wybrał pan tego najprostszego wyjścia, czyli nie powiedział pan, że 18.
Jeszcze następna runda Pucharu Polski. <laughs> Bym dołożył. Nie, nie, naprawdę pan mnie nie sprowokuje czymś takim, że ja będę tutaj liczył. Nie jestem marzycielem, nie jestem kimś, że powie, ok, gramy tutaj o 18 punktów. Jest na pewno jeden fakt, jest 18 punktów do zdobycia. I będziemy chcieli tyle tych punktów zdobyć, na ile będzie to możliwe, żeby się w rundzie rewanżowej solidnie przygotować w okresie przygotowawczym do tej rundy drugiej i na pewno powalczyć, bo te straty nie będą na pewno takie duże. Jestem przekonany, że zawsze będziemy mieli szansę na to, żeby nasze punkty zdobywać.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu. Dobranoc, do następnego meczu.